Dobre, bo polskie.
Dobra, pora lecieć nagrać, bo zaraz będzie, że szmatogłowy spóźnia się do studia. Naukowiec. Naukowczyni. Profesor. Pani profesor. Profesorka. Psycholog. Pani psycholog. Psy... Psycholożka. Przez Z. Wiecie, G, Z. Dobre, odmianowe. Kojarzy się to z trzodą chlewną ze schizofrenią. Chirurg, pani chirurg, chirurżka. Że czemu wy mi to robicie? Psychiatra, pani psychiatra, psychiatrżka. Dobra, dosyć tych cringe'owych żartów, bo sklepikarz, pani ze sklepiku, ha, sklepikara. Sorki, nie mogłem się powstrzymać. Witajcie, tutaj chłopak ze szmatą na głowie stoi przy zielonym i gada w telefon kropka p l. I jeśli nie wiecie, o co z tamtym chodzilo, to pewna partia w Polsce uznała, że nazwy zawodów są zbyt i trzeba coś tam zmienić.
Męskie.
Oczywiście nie chcę, żeby ten film był nakierowany jakoś politycznie. Nie chcę mówić tutaj, że jakaś partia jest gorsza, czy jest partia lepsza, czy robi to, czy nie robi tamtego. I nie chcę pomiędzy dwie strony sporu politycznego wchodzić, bo nie interesuje mnie to. Nie chcę też tutaj nikogo gnieść za jego poglądy. Chcę tylko powiedzieć, czemu zmienianie nazw zawodów jest według mnie, subiektywnie, według mnie, po prostu głupie. Popatrzmy sobie na nazwy zawodów za granicą, na przykład w takiej Anglii. W Anglii są one zakończone na en, r albo ist i nam Polakom może wydawać to się męskie, ponieważ jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Tak jest u nas, ale w językach o innej odmianie słów, jak na przykład w angielskim nie ma, że to męskie czy żeńskie.
Co?
Jak powiemy she's a politician, she's a footballer, she's a psychiatrist, to dopiero wiemy, czy to kobieta, czy to facet, ponieważ ma she albo he przed nazwą zawodu. Dużo nazw zawodów przyszło właśnie z zagranicy, w tym z języka angielskiego i musiało zostać jakoś przetłumaczone, żeby to miało ręce i nogi, żeby dało się to pisać i wymawiać w naszym języku oraz odmieniać po naszemu.
Co to znaczy?
A ponieważ nie ma płci nijakiej, a dużo zawodów tak czy siak było u nas już męskich, to postanowiono iść z tym tak jak już jest. Ale okej, wróćmy do własnego podwórka. Mamy już tutaj dużo zawodów z pisownią żeńską, bo się tak u nas przyjęło. Na przykład nauczycielka, urzędniczka, posłanka czy pielęgniarka. Mamy też dużo zawodów, które nie mają tej żeńskiej formy, jak na przykład psycholog, profesor, polityk czy muzyk. Oczywiście mówienie pani poseł czy pani urzędnik mimo bycia dziwnym teoretycznie powinno być poprawne. No dobra, ale jak tak mówisz, to i tak będą na ciebie patrzeć na dziwaka, bo to brzmi, jakbyś zwiał właśnie z psychiatryka z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Ich uproszczone nazwy są proste do wymowy i dlatego to się zachowało w naszym słowniku aż po dziś dzień. Niestety wyrazy, które nie zostały poddane takiej transformacji, jeśli mogę tego słowa użyć, nie zostały poddane takiej transformacji nie bez powodu. Przyjrzyjmy się i wsłuchajmy się w wymowę tych właśnie zawodów. Jeśli zostały poddane takiej transformacji profesorka, muzyczka, polityczka, psycholożka, chirurżka, psychiatrżka. Jeśli nie zauważyliście, to pogrupowałem te wyrazy i trzy pierwsze są bardziej groteskowe i według mnie brzmią dość głupio, a następne już są nieco trudniejsze do wymówienia. Wszystkie brzmią dość niepoważnie i nie da się czuć respektu do danego zawodu, wymawiając je. I o ile pani profesor przywodzi na myśl ubraną elegancko, wyuczoną kobietę w średnim wieku z dużym doświadczeniem, jeśli chodzi o uczenie ludzi, kształtowanie ich umysłów poprzez wpajanie im wiedzy, to profesorka przywodzi na myśl takiego Wojtusia z gimbazy z zaszczanymi majtkami i koszulką z Minecrafta, który na podwórku z kolegami robi sobie podśmiechujki. Istnieje też taki wyraz jak gościa czy gościni, który brzmi dosyć obco, ale z tego co mi wiadomo jest to wyraz staropolski, więc powrót do niego nie jest czymś wielkim. Ale przejdźmy dalej z tym filmem, bo stoję w miejscu. No stoję w miejscu i do was gadam. Zadajmy sobie parę pytań i wyciągnijmy wnioski. Czy to jest szkodliwe? Oczywiście, że nie jest. Nie zaszkodzi to nikomu, nie okradnie, nie pobije, nie zrani. Czy to jest złe? Nie można powiedzieć, że słowo jest złe. Słowo może być mówione albo pisane. Czy to jest potrzebne? To nie jest nic innego niż dodawanie czy zmienianie słówek, żeby parę obrażonych dziewczynek cieszyło się, że ktoś je docenia. I żeby się te dziewczynki nie obrażały, że jest za dużo facetyzmu w słowniku języka polskiego. Większość kobiet, które mają olej w głowie, i tak ma na to wyjebane. One zajmują się własnym życiem, a nie walką o niematerialne gówna, czyli słowa. Więc y, jakie to jest? No to jest głupie. To jest naprawdę głupie. Nie zmienia to nic w naszym kraju. Dużo ludzi jest dalej bezdomnych, bezrobotnych, niedouczonych albo po prostu biednych. Ludzi nie stać na to, co chcą.
Nawet jak to jest wyzdrowienie w końcu z jakiejś poważnej dolegliwości czy też choroby, bo na Narodowy Fundusz Zdrowia dalej w Polsce nie da się normalnie leczyć, a prywatne leczenie jest drogie. Wszystko drożeje. Drogi dalej mają dziury i dzień za dniem jest coraz gorzej, a politycy zajmują się czym? Kurwa, zmienianiem słówek. Najlepsze, że na to idą pieniądze. Na przygotowanie ustaw idą pieniądze. I za takie ustawy, które nic nie zmieniają w życiu, oni też biorą te pieniądze. A ja nie dostaję pieniędzy za to, że nie wiem, jak zakończyć ten film. Więc no tak bez pieniędzy wyraźcie swoją opinię w komentarzach, bo może przeczytam któreś w przeglądzie tygodnia i tak bez pieniędzy się z wami żegnam. Niepieniężne cześć.